Materiały na kanale Refur Narrator powstają dzięki wsparciu patronów na portalu patronite.pl. Dla wielu siódma edycja gry bitewnej Warhammer Fantasy Battles to był pik Warhammera. W ten sposób stary świat ma wyglądać, prezentować się i brzmieć. Spójrzmy więc, jak to wszystko wyglądało w tamtych czasach na przykładzie jednego z podręczników o wampirach. Już na samym początku muszę przyznać, że podręcznik do siódmej edycji Warhammera bitewnego Wampiry był ciekawą lekturą z jednego prostego powodu. Był pierwszą książką z tego cyklu, którą miałem okazję przeczytać po polsku dzięki uprzejmości, cóż, uprzejmości, dzięki biznesowi wydawnictwa Faber i Faber, które już według mojej wiedzy się nie zajmuje takimi rzeczami jak tłumaczenie podręczników. Czasy się zmieniają. No cóż, podręczniki do gier bitewnych dawniej były tłumaczone na język polski, dzisiaj wedle wszelkiej mojej wiedzy takie rzeczy się po prostu nie zdarzają. Natomiast na pewno była to ciekawa lektura. Wita nas piękna graficzka przedstawiająca wampirzego lorda, prawdopodobnie z Sylwanii być może, krwawego smoka być może nie, ubranego we wspaniały pancerz, otoczonego hordami nieumarłych, co bardzo wyraźnie pokazuje nam, z czym będziemy mieli do czynienia. Zaglądamy do środka i cóż, pierwsze co się rzuca w oczy to po pierwsze ładna grafika, a po drugie ładne zdjęcia i to pokazuje również, że już dawno, dawno temu, w roku 2008 Games Workshop miał w zwyczaju robić naprawdę ładne zdjęcia swoich figurek. Armia nieumarłych z Sylwanii rusza do ataku, upiorny ścierwowóz ściąga klątwę nieśmierci na kolejną wioskę. I to również pokazuje, że to tłumaczenie jest całkiem dobre, ale nie jest idealne, no bo klątwa nieśmierci to nie brzmi dobrze. Czy mam w tym momencie lepszy pomysł na tłumaczenie Undead, Undeath? Nie. Ale myślę o tym na bieżąco, a nie jest mi za to płacone. Dodatkowo na samym początku widzimy, że jest to księga pióra Gawa Torpa, który jest mniej lub bardziej lubiany przez fanów Warhammera, ale dalej jest ważnym nazwiskiem w tym sektorze. A co zabawne, oprócz spisu treści, no cóż, spis treści nie jest zabawny, ale jak dla mnie zabawnym jest zerknięcie w ten przypis, który znajduje się w tym miejscu, bowiem tutaj są wymienione wszystkie najważniejsze trademarki tej książki, które są dosyć charakterystyczne, takie rzeczy jak hrabina Isabella von Carstein, Settra, Realm of Chaos, pojawiające się po polsku i po angielsku. Tak czy siak, przejdźmy sobie do treści. Wprowadzenie, graficzki czarno-białe, ładnie wydane, bardzo klimatyczne, to trzeba przyznać. Mamy piękne graficzki Pokazujące sobą czaszki, skrzydła nietoperzy, całe nietoperze, chmary nietoperzy, dużo nietoperzy i różne inne. Mamy bardzo ciekawy wpis fabularny. Ja tu pozwolę sobie przytoczyć jego fragment, Przebudzenie umarłych. W zapomnianej przez bogów Sylwanii czyha starożytne zło, a armie z dawna umarłych maszerują w bój. Podniesiona ze zbiorowych mogił i zrujnowanych grobowców armia nieumarłych zbiera się pośród gruzów i otwartych grobów tego cieszącego się złą sławą królestwa. Już sam początek bardzo charakterystycznie wprowadza nas w klimat wampirów i wampirzych lordów, a tym bardziej będziemy mieli z tym do czynienia, kiedy zaczniemy wczytywać się w zawartość, bo już od pierwszych stron mamy tutaj deep dive prosto w fabułę związaną z wampirami w świecie Warhammera. Mamy opis, czym są, jacy są, na czym polega krwawy pocałunek, po ich połączenie z magią Shyish, różnego rodzaju grafiki, różnego rodzaju opisy podstawowo władców nieumarłych, a później wskakujemy prosto w tematykę, skąd w ogóle wampiry się wzięły, w historię Nagasza, w historię Lami, w historię wojen z królami kapłanami i również mamy na to, co prawda dwie strony, a myślę, że o wiele więcej tego będzie można znaleźć w księgach Tomb Kings, ale to nie jest wszystko, bo mamy prosty zabieg, którym jest później opowiedzenie historii samej Sylwanii, wojen z hrabiami wampirami, rośnięcia Vlada von Carstein do władzy, który już zajmuje, co ciekawe, o wiele więcej przestrzeni, no bo mimo wszystko, czy tego chcemy, czy nie, książka o wampirach będzie skupiała się na wampirach, a nie na Nagaszu. A na Sylwanii szczególnie, ponieważ jest to centrum wszelkich wydarzeń. Dobrze, może nie wszelkich. Kolejne strony. Opis samego rodu von Carstein i historii Konrada Krwawego. Mapa Królestwa Sylwanii. Bardzo ładna, bardzo charakterystyczna. Mamy opis samej Sylwanii jako ziemi, więc wszelkich ważnych punktów, landmarków, takich jak zamek Drakenhof, Fort Oberstreit, jego historia, Głodowy Las, Helfen, Ponure Wrzosowisko, Trupiałka, czymkolwiek jest. Nie pamiętam. Przeczytałem całość, ale nie pamiętam. Bliższy rzut oka na Stirland i okolice i najważniejsze elementy, ale również, co ważne i co charakterystyczne dla tej edycji, to opis tak zwanych niesławnych wampirów. Tutaj oni są tak nazwani, a chodzi o linie alternatywne wampiryzmu. Więc nie tylko podręcznik pozwala nam zagłębić się w świat von Carsteinów, ale również opisze Wsorana, Również opiszę Czerwonego Diuka, Czarnego Księcia, potwora z Krudenwaldu i jakby niektóre z tych wpisów są bardziej charakterystyczne, jak na przykład Wsoran, czyli przywódca linii... Ojejku, uciekło mi. Nekrarchowie. O, super, mam. Nekrarchowie. Czerwony Diuk i jego historia rycerskości. Czarny Książę, który jest wampirem Strigoi. Potwór z Krudenwaldu, który jest wampirem chyba też Strigoim, tak mi się wydaje. I Królowa Tajemnic, która ostatecznie okazuje się samą Neferatą. Mamy również timeline, najważniejsze wydarzenia, opiewające od minus 1200, 2500 roku kalendarza imperialnego aż do roku 2523, co jest bardzo dużym zakresem czasowym i daje bardzo ciekawy rzut oka na najważniejsze wydarzenia. Mamy wpis fabularny pod tytułem Armia Ciemności. Burza nadciągnęła nagle, ciągnęła ze wschodu, od gór krańca świata i tak dalej, i tak dalej. Oraz opis tak zwanego bestiariusza wampirów oraz zasad specjalnych, które będą tutaj wspominane. Więc tutaj już tak naprawdę w tym momencie opuszczamy segment stricte lorowy, przechodzimy do segmentu, który będzie łączył lore z zasadami gry. No i mamy tutaj opis jednostek dostępnych dla graczy wampirów w okresie siódmej edycji, więc są po prostu wampiry jako lordowie, upiorni królowie, nekromanci, ale warto tutaj też zwrócić uwagę na te wpisy fabularne. Jakby wszystko, co mamy normalną czcionką, jasne, to jest opis stricte lorowy, natomiast będziemy mieli również podstawowe zasady typu statystyki danej jednostki, zasady specjalne związane z tą jednostką, ale w niektórych przypadkach pojawi nam się również wpis fabularny, taki jak na przykład opis królów Kurhanów. I tak dalej, i tak dalej. Również specjalne zaklęcia, którymi posługują się nekromanci, więc opis zasad nekromancji, opis w ogóle magii wampirycznej i wracamy do opisów fabularnych. Szkieletowi wojownicy, fabularny opis Geheimnisnacht, cmentarne gule, zombie, spuścizna Van Hala, więc znowu punktowe informowanie o bardzo ciekawych elementach związanych z lore Warhammera, opowiadających właśnie o wampirach. Ścierwowozy. Wydaje mi się, że to była nowa jednostka na tamten okres. Grobowa Straż. Kolejny wpis fabularny. Czarni rycerze, szkieletowe rumaki, krwawi rycerze. Black Coach, czarny powóz, duchy na usługach, upiory z kurhanów i grobowcowe banshee. Połączone razem, chmary nietoperzy, wielkie nietoperze, złowieszcze wilki, opisany miasto Morkain, o którym na przykład, jeśli nie poczyta się gdzie indziej, to prawdopodobnie człowiek się nic nie dowie. Nocne mary, piekielny rumak, bestie z zaświatów, opis Nagashizar, który powraca do pierwotnej historii wampirów, a Nagashizar, jego historia, Wargulfy, które też wydaje mi się, że były w tamtym momencie nową jednostką W momencie wydania tego podręcznika opis Królestwa Strigos, ożywione smoki, narratywistyczna opowieść Uwolniona groza. No i opis bohaterów dostępnych dla graczy. Hrabia von Carstein, przepraszam, hrabina Izabella, Manfred von Carstein, opis artefaktu, którym jest pierścień Carsteinów, różne Manfred na przestrzeni czasów, może w ten sposób, więc Manfred jako hrabia, Manfred jako akolita Nagasza, nekromanty, Konrad von Carstein, opis jednego z najbardziej walecznych wampirów, którym był Abhorash, już fabularny, nie do tego, żeby móc go wystawić na polu bitwy, ale po prostu, żeby gracze wiedzieli, kim był Abhorash. A jak grać wampirami? I tutaj przechodzimy do segmentu z pięknymi obrazkami. Pokazanie nam tutaj typowej armii takiej wystawianej na pole bitwy, więc będziemy mieli dużo piechoty, parę jednostek elitarnych, no i wampira, nawet dwójkę wampirów, jednego nekromantę, która pozwala to wszystko utrzymać w ryzach. No i jeszcze więcej, o właśnie, panowie nieśmierci. Nieśmierć, nie jestem fanem tego tłumaczenia. Konrad, Vlad, Manfred, skonwertowany Manfred, nie, to po prostu normalny Manfred, przepraszam, tylko że na piechotę. Przykłady chorągwi, które można pomalować. Bardzo ładnie się to prezentuje, a tego będzie jeszcze więcej. Szkieletowi wojownicy na polu bitwy, jak wyglądały figurki z tamtego okresu, ścierwowóz, cmentarne gule, różne malowania, żeby mieć jakąś inspirację do tego, żeby nie wszystko było kopiuj wklej. Grobowcowa straż, czarni rycerze, krwawi rycerze, bestie nieśmierci, również stary metalowy smok. Pamiętam, jak widziałem tę figurkę w katalogu figurek dawno, dawno temu i <laughs> to ta figurka jest po prostu według mnie brzydka. Ale no też taki urok ma być tych figurek wampirów. One nie mają być przepiękne, chyba że mają reprezentować lamię. A co ciekawe, pamiętam stare figurki związane z lamią, a nie ma ich w tym podręczniku. Najwidoczniej zostały już w tym momencie wycofane. Bardzo lubię ten segment, który w bardzo obrazowy sposób pokazuje różne sposoby malowania wampirów oraz ich jednostek i inspirację do tego, żeby fajnie przedstawić właśnie ich sztandary. A no, ze sztandarami, jak to bywa ze sztandarami, można czasem poszaleć. Na sam koniec kolejny pokaz armii wampirów i kolejny wpis fabularny, który możecie znać, jeśli oglądacie wszystkie moje materiały, bo to jest Srebrna Księżniczka. Na podstawie tego jednego wpisu, który występuje, jeśli dobrze kojarzę, wyłącznie w tym podręczniku, stworzyłem cały jeden odcinek, który informował was o bardzo mało znanej historii ze świata Warhammera.
Opis specjalnych mocy, które można wykupywać swoim dowódcom, artefakty, zaklęte przedmioty, talizmany, magiczne sztandary, znowu jak tworzyć armię wampirów już według zasad, ściąga z zasad, ściąga z możliwości, typu na przykład rynsztunek może mieć broń ręczną, ale również krwawy kielich Batory. Znaczy ma, ale też na przykład niektóre rzeczy można dokupić. O, na przykład broń jedna do wyboru, broń wielka 10 punktów, zamiana tarczy na dodatkową broń ręczną 8 punktów, kopia, jeśli dosiada wierzchowca 12 punktów do wykupienia. Zrobiło nam się trochę wolnego miejsca, wrzućmy tam wpis fabularny, kolejny, który brzmi: mgła ścieliła się na kiepsko wybrukowanej ulicy, podchodząc do zabarykadowanych drzwi i zamkniętych okiennic. Jednostki specjalne i inne takie. Podręcznik do 7. edycji, jeśli chodzi o wampiry, jest według mnie bardzo ciekawą lekturą. Jest <laughs> oczywiście bezużyteczny, jeśli naszym zamiarem nie jest na przykład granie w 7. edycję na archiwalnych zasadach, ale z drugiej strony robi bardzo dużo dobrej pracy z opisaniem klimatu wampirów. Jasne, w przypadku fanów RPG-ów mamy taki podręcznik jak Mroczni Władcy Nocy, ale uważam, że jest on krótszy, jest on też dzięki temu bardziej przyswajalny i z jakiegoś powodu uważam, że przeczytanie go daje lepszy ogląd na wampiry jako jednostkę, jako siłę w armiach, w świecie Warhammera, niż wczytanie się w długi, długi podręcznik. I to bardzo dobrze robiły army booki Warhammerowe w swoim czasie. Podczas gdy podręczniki RPG-ów były bardziej ogólne, oczywiście opisywały konkretne tematy, typu na przykład Imperium, wampiry i inne, tak kodeksy dawały zupełnie inny obraz rzeczywistości, bo gdzie indziej na przykład mogliśmy poczytać sobie o takich rzeczach jak Lustria. Dawno nie było takiego podręcznika, teraz albo został już wydany, albo dopiero jest nad nim pracowane. A gdzie mogliśmy poczytać o skawenach z punktu widzenia skawenów na przykład. Gdzie mogliśmy poczytać o wampirach i historii wampiryzmu w detalu, w ogóle i szczególe, jak właśnie nie tutaj. Pochodzenie wampirów, wielka kronika dojścia Vlada von Carstein do władzy. Jasne, mieliśmy co do tego różnego rodzaju przebłyski i inne w różnych podręcznikach, ale to pozwalało się zagłębić w ten świat z zupełnie innej perspektywy. Jeśli ktoś jest fanem wampirów, polecam spróbować upolować sobie taki podręcznik, szczególnie w języku polskim, bo czyta się to bardzo dobrze, szczególnie jako na przykład inspiracja, bo mamy tutaj mnóstwo bardzo przyjemnych przypisów, takich jak na przykład właśnie Geheimnisnacht czy Srebrna Księżna, która normalnie no, w innym miejscu się człowiek o tym nie dowie. To tyle. Tak się prezentuje podręcznik do 7. edycji figurkowej gry bitewnej Warhammer, skupiający się na wampirach. Dziękuję, że zostaliście na chwilę i posłuchaliście. To tyle na dzisiaj. Do usłyszenia. Cześć.